Lasy kryją najróżniejsze pamiątki z przeszłości. Skryte w gąszczu drzew, porośnięte trawą i krzewami, niełatwo dają się zauważyć. Tylko wytrawne oko pasjonata dostrzeże, że wzniesienie w zaroślach nie jest naturalnym ukształtowaniem terenu, a powstało wskutek ludzkiej ingerencji. W lasach Nadleśnictwa Nowa Sól historia też zostawiła swój ślad. Poznajmy najciekawsze z atrakcji, które skrywają tutejsze gęstwiny. Zacznijmy od tych, które mają militarny charakter, czyli poniemieckich fortyfikacji. W połowie lat 20. XX wieku niemiecki sztab generalny uznał potrzebę budowy na wschodnich granicach Niemiec fortyfikacji stałych. Głównym powodem podjęcia tych zadań było przekonanie o zagrożeniu ze strony polskiej.
Znajdujemy się przed jednym z obiektów pozycji odrzańskiej, wybudowanym w 1935 roku w ramach fortyfikacji odcinka Nowa Sól. Zadaniem tego obiektu była obrona podejścia do mostu znajdującego się nad Odrą i również obserwacja przedpola. Obiekt składa się m.in. z izby bojowej, z której zachowała się oryginalna płyta pancerna typu 7P7 oraz z izby obserwatora, w której zachowała się pozioma płyta pancerna. Pod tym względem obiekt jest wyjątkowy, dlatego że wszystkie inne wybudowane w okolicy Nowej Soli schrony pozycji odrzańskiej zostały po wojnie wysadzone. Dzisiaj obiekt jest w rękach grupy pasjonatów, którzy od kilku lat próbują przywrócić mu wygląd z czasów budowy.
Tuż przed wybuchem II wojny światowej na terenie obecnego powiatu nowosolskiego wybudowanych zostało 109 stałych obiektów fortyfikacyjnych. W 1945 roku umocnienia te miały powstrzymać natarcie Armii Czerwonej, choć tak się nie stało.
W tej izbie znajdowało się pomieszczenie obserwatora. Zadaniem obserwacji, która była realizowana za pośrednictwem lornety nożycowej, było oczywiście penetrowanie terenu w okolicy schronu i przedmościa odrzańskiego. Do schronu wchodzimy poprzez tak zwaną śluzę gazoszczelną, ponieważ wszystkie obiekty wybudowane nad Odrą miały charakter gazoszczelności. Były to doświadczenia związane z I wojną światową, gdzie użycie gazów bojowych było powszechne, stąd te obiekty również były przystosowane do obrony przeciwgazowej.
Obecnie obiekt jest pieczołowicie odrestaurowywany przez grupę pasjonatów. Jako jeden z nielicznych zachowanych obiektów fortyfikacyjnych tego typu należy do cennych zabytków architektury obronnej w regionie.
Na terenie Nadleśnictwa Nowa Sól znajduje się bardzo interesujący, unikatowy w tej materii obiekt, czyli lekkie stanowisko bojowe, zwane potocznie w literaturze Pancer Stodołą. Obiekt został wybudowany w 1937 roku, kiedy to niemieccy planiści uznali, że fortyfikacje wzniesione kilka lat wcześniej na prawym brzegu Odry mogą mieć problemy z czasem obsadzenia załogi. Sposobem na zdobycie większej ilości czasu, który był potrzebny do obsadzenia głównych pozycji bojowych na lewym brzegu Odry, postanowiono na prawym brzegu zbudować obiekty fortyfikacyjne, które miałyby powstrzymać ewentualny napad przeciwnika. Dlatego wybrano obszar w okolicy miejscowości Różanówka, gdzie przebiega naturalny obiekt hydrotechniczny, jakim jest kanał Kopalnica, stanowiący też naturalną przeszkodę terenową. Postanowiono ten fragment lasów i terenów zabezpieczyć lekkimi stanowiskami bojowymi. Taka była geneza powstania tego stanowiska. Prostego budynku udającego obiekt gospodarczy, który krył stanowisko bojowe, a mianowicie za płytą pancerną znajdującą się w ścianie czołowej mógł być zastosowany karabin maszynowy. Zadaniem tego stanowiska była krótka obrona, kilkanaście godzin maksymalnie w celu wygospodarowania czasu potrzebnego do obsadzenia głównych linii obronnych nad Odrą. Znajdujemy się wewnątrz obiektu, który był, jak wspomniałem, pozorowany na budynek gospodarczy, czyli stodołę. W środku jedno przestrzenne wnętrze, na ścianie ślady po płycie pancernej, która została kilkanaście lat temu zdemontowana i obecnie jest przechowywana w Lubuskim Muzeum Wojskowym w Drżonowie. W obiekcie znajduje się pomieszczenie podziemne, niewielkie, którego celem było prawdopodobnie gromadzenie amunicji lub ochrona przed ewentualnym atakiem ze strony przeciwnika dla załogi, która w tym obiekcie stacjonowała.
Niestety te militarne pozostałości nie zawsze są bezpieczne. Schowane w zieleni mogą być pułapką, w którą łatwo wpaść.
Znajdujemy się na tak zwanej linii odrzańskiej, czyli Oderstellung. Linia ta w dużej mierze nie była wykorzystana podczas walk toczonych tutaj w lutym 1945 roku i zniszczenia, które tutaj możemy w tle oglądać, pochodzą w wyniku systematycznej likwidacji poprzez wysadzanie, którym zajmowały się wojska radzieckie po zakończeniu działań wojennych. Miejsca te stanowią szczególne zagrożenie dzisiaj ze względu na to, że porośnięte są zielenią i W dużej mierze niewidoczne są różne elementy konstrukcyjne wystające w wyniku wysadzenia tych obiektów. Jedynym sensownym zabezpieczeniem tych obiektów, wydaje się, jest je odpowiednio oznaczyć poprzez tablice informacyjne lub też jakieś nadruki na ścianach informujące o niebezpieczeństwie tych miejsc.
Lasy Nadleśnictwa Nowa Sól są kuszącym wyzwaniem dla archeologów, historyków i badaczy. Obfitują bowiem w godne uwagi zabytki archeologiczne. Jednym z ciekawszych są średniowieczne wały śląskie. Te liczące sobie kilkadziesiąt kilometrów nasypy ziemne to jeden z najdłuższych zabytków Europy. Kto mógł je wybudować i czemu służyły, to spróbuje wyjaśnić Hubert Augustyniak, archeolog z Muzeum Archeologicznego w Zielonej Górze z siedzibą w Świdnicy.
Obecnie znajdujemy się na terenie jednego z odcinków tzw. Wałów Śląskich, umocnień ziemnych, które w dawnych czasach, w okresie średniowiecza wyznaczały granice pomiędzy księstwem głogowskim a księstwem żagańskim. Ten odcinek na terenie leśnictwa Niwiska, który tutaj widzimy, jest jednym z lepiej zachowanych odcinków. Zachowana forma tego zabytku przedstawia się w postaci takich dwóch podłużnych ciągów nasypów, które są przydzielone między sobą rowami. W ten sposób one manifestowały i zaznaczały granice pomiędzy jednym księstwem a drugim księstwem. Interesującym faktem istnienia Wałów Śląskich jest to, że jest on uznawany za jeden z najdłuższych zabytków archeologicznych na terenach Polski. Jego łączna długość ich łączną długość określa się na około 30 km. Oczywiście one są to pewne odcinki, które są zachowane czy to w lasach, czy to na polach, ale na terenie Nadleśnictwa Nowa Sól przyjmuje się, że łączna długość tych wszystkich odcinków jest około 12 km. Wały Śląskie nie były jeszcze badane archeologicznie. Do tej pory wszelkie informacje, jakie mamy na ich temat, pochodzą ze źródeł historycznych bądź też kartograficznych. Niewielkie badania były prowadzone na odcinku środkowym Wałów Śląskich, to jest w okolicach Szprotawy, w okolicach Przemkowa. Natomiast tutaj na terenie Nadleśnictwa Nowa Sól takich badań jeszcze nie było. Na pewno są one cennym zabytkiem z tego względu, że pokazują dawny historyczny podział terytorialny Księstwa Głogowskiego i Księstwa Żagańskiego. Na pewno je trzeba chronić, na pewno trzeba o nie dbać i leśnicy przyczyniają się do tego w znacznym stopniu. Miejmy nadzieję, że przetrzymają one następne 600 lat w tym stanie, w jakim możemy je dzisiaj oglądać i oby one cieszyły oko zwiedzających lasy, odwiedzających.
Na terenie Nadleśnictwa Nowa Sól znajdziemy również wiele stanowisk związanych z kulturą łużycką. Jednym z ciekawszych jest cmentarzysko kurhanowe.
Jedno właśnie z takich cmentarzy znajduje się w miejscowości Różanówka i na jednym z tych cmentarzysk się znajdujemy. O stanowisku w Różanówce głośno zrobiło się w latach 2000, kiedy nasza koleżanka z muzeum stwierdziła, że stanowisko jest dosyć mocno rozkopywane przez poszukiwaczy skarbów, tak zwanych detektorystów. Wówczas podjęto badania ratownicze, które pozwoliły uchronić i zabezpieczyć teren stanowiska i jakby uświadomić leśnikom, że mają bardzo cenne stanowisko archeologiczne na swoim terenie. Stanowisko w Różanówce, to cmentarzysko kurhanowe, składa się z przeszło 50 kurhanów, które są w mniej lub bardziej lub gorzej widoczne na powierzchni ziemi, plus oczywiście groby, które w żaden sposób się nie manifestują. Właśnie jeden z takich kurhanów jest widoczny za mną. On dosyć dobrze pokazuje wielkość założenia i wielkość takiej konstrukcji. Taki nasyp miał wysokość około 1,5 do 2 metrów, w środku którego znajdują się prawdopodobnie szczątki kilku lub jednego osobnika pochowanego. Cmentarzysko w Różanówce wiązane jest ze społecznościami kultury łużyckiej, które zamieszkiwały te tereny około 3000 lat temu. Datowane jest na trzeci, czwarty okres epoki brązu. Jednak nie tylko kultura łużycka tutaj chowała swoich zmarłych. W jednym z kurhanów natrafiono na szczątki dwóch grobów, na pozostałości dwóch grobów, które wiązać można z tak zwanym okresem rzymskim, a więc z okresem, który datuje się na okres około 200 do 100 lat przed naszą erą. Pochówki te były związane z tak zwaną kulturą przeworską, która też tutaj postanowiła chować swoich zmarłych. Obszar całego stanowiska zajmuje około 5 hektarów i na tym obszarze stwierdzono lub natrafiono na około 50 kurhanów, które w jakiś sposób manifestują się na powierzchni, właśnie w postaci takich nasypów, mniejszych lub większych. Niestety zmorą stanowiska w Różanówce jest to, że w latach 2000 i teraz już troszkę mniej, było ono bardzo intensywnie penetrowane i niszczone przez tak zwanych detektorystów, a więc ludzi, którzy chodzą z wykrywaczem metalu i punktowo wybierają znajdywane przez siebie zabytków. Tak jak widzimy tutaj przykłady tych dwóch niezasypanych jam, gdzie pewnie ktoś szedł i znalazł, natrafił na jakiś zabytek, wyciągnął przedmioty, które się znajdowały tutaj, nawet nie zasypał dziury i w ten sposób niszczy stanowisko, niszczy dziedzictwo archeologiczne, a tym samym też stwarza troszkę zagrożenie dla grzybiarzy czy dla zwierząt, które tutaj chodzą. Oprócz zabytków takich stricte archeologicznych na terenie Nadleśnictwa Nowa Sól mamy również zabytki, które troszkę pośrednio łączą się z archeologią, które łączyć możemy z zabytkami militarnymi. Jednym z takich właśnie zabytków jest reduta w Stanach, którą tutaj możemy zobaczyć. Czym jest reduta? Reduta to taki zamknięty obszar obwarowany wałem ziemnym, czasami również fosą, w którym stacjonowały wojska. W tym wypadku, w przypadku reduty w Stanach, wiemy, że tutaj stacjonowały wojska szwedzkie w czasie wojny trzydziestoletniej. Skąd tutaj wojska szwedzkie? Otóż w pobliskim Siedlisku znajdował się większe zgrupowanie tych wojsk, był obóz warowny w Siedlisku i dookoła Siedliska powstało wiele takich obiektów, które osłaniały ten obóz, jakby stworzyły takie przedpole odbronne obozu w Siedlisku. Jednym właśnie z takich miejsc warownych była reduta w Stanach. Z jednej strony oparta jest o wschodni brzeg Odry, stąd bardzo doskonale była zabezpieczona od strony zachodniej, natomiast od strony wschodniej otaczały ją bagna, kiedyś zapewne pozbawione drzew, teren otwarty, który doskonale był widoczny z wałów, które otaczały jak majdan tej reduty. Reduta w Stanach jest jednym z elementów tego systemu, który otaczał obóz warowny w Siedlisku. Wiele mniej lub gorzej zachowanych tego typu obiektów lub podobnych znajdują się w lasach pomiędzy Siedliskiem a Sławą. Mamy tak zwany biret w Czerwonaku, mamy domniemaną redutę w Zwierzyńcu oraz jeszcze kilka tego typu obiektów gdzieś ukryte, które po lasach, które już jakby zatraciły swoje taki pierwotny wygląd, które zostały poprzez wiele, wiele, wiele wieków gospodarowania, czy to leśnego, czy rolnego, zatraciły swój warowny charakter.
We wsi Tarnów Bycki na terenie gminy Bytom Odrzański znajduje się historyczny trakt pruski. To dawna droga prowadząca z kierunku zachodniego do zamku w Siedlisku. Wzdłuż alei rosną zabytkowe dęby. Miejsce to odzyskało swój dawny blask dzięki wspólnym działaniom lokalnego samorządu oraz Nadleśnictwa Nowa Sól.
Ścieżka czy droga przebiegała już tędy w XVIII wieku. To, co obecnie widzimy, to początek wieku XIX.
Czyli te dęby, które są za mną, mają ponad 200 lat. Trakt pruski to dwukilometrowa aleja przepięknych dębów prowadząca do rzeki Odry. Za rzeką Odrą znajduje się zamek w Siedlisku, zamek Karolat. To, co widzimy, to wyniesiona z terenu taki nasyp wyniesiony. Ten nasyp jest poprzecinany kilkoma malowniczymi oczkami wodnymi. Te oczka wodne spełniają funkcję jak gdyby takiego kanału ulgi. W momencie, kiedy mamy powódź, kiedy piętrzy się nam rzeka, to wówczas ta woda przepływa, nie niszcząc tej ścieżki. Razem z Nadleśnictwem Nowa Sól gmina Bytom Odrzański uczestniczy w projekcie unijnym, z którego dofinansowania korzystamy. Nasadziliśmy tutaj 450 dębów, na samym trakcie pruskim jest to 200 dębów. I te drzewa za 100 lat mają zastąpić te, które obecnie istnieją. Na końcu traktu pruskiego znajduje się wiata. To wiata to punkt koncentracji ruchu turystycznego. Z tej wiaty rozciąga się malowniczy widok na rzekę i też na zamek po drugiej stronie rzeki.
Trakt pruski stanowi jedną z ciekawszych atrakcji turystycznych tego regionu. Spacerując aleją można podziwiać bujną roślinność i delektować się ciszą tego miejsca. Na koniec dojdziemy do wiaty, pod którą wygodnie wypoczniemy.